Ej, to wygląda przepięknie. Jak taki obraz w ramce. Okazało się, że mam za mało walentynkowych rzeczy, żeby zrobić fajną stronę. Więc postanowiłam przejrzeć moje stitchowe naklejki i bingo! One totalnie pasują do walentynek. No patrzcie, pięknie jest. Mam jeszcze taką babeczkę. Myślę, że będzie to ładnie wyglądać. Wychodzi nam taka stitchowo-walentynkowa strona. Okej, myślę, że dorobię tu jeszcze jakieś białe kropeczki i napisy. I to będzie chyba tyle. Tak wygląda gotowa strona. Jak tak teraz patrzę, to ona wyszła naprawdę świetnie. Super, że tak ładnie udało się skomponować kolory. Tu ten niebieski stitch, tu ta niebieska zawieszka, no mega. A wiecie, to jest zupełnie coś innego niż rysowanie, bo na rysunku to ode mnie zależą kolory i wszystkie elementy. A tutaj jednak mam ograniczone zasoby i mogę korzystać tylko z tego, co mam. I jednocześnie musi to być też dopasowane do tematu. Jakkolwiek. Wiecie, gdyby nie to serduszko, to ten stitch by się tutaj nie nadawał, bo w końcu tematem są walentynki, a nie bajka. Ale finalnie wszystko wyszło na plus. Strona bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Wam również. Wiem, że to tworzyłam jako całość, ale z drugiej strony obie te części są zupełnie różne, więc możecie napisać, która z nich podoba Wam się bardziej. Pierwsza czy druga? Już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, która z nich wygra, więc koniecznie napiszcie, na którą oddajecie swój głos. Jak coś, to możecie też pisać tematy na kolejne strony, chętnie stworzę nowe, bo naprawdę super się to robi. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!